Igor jutro jedzie do przedszkola z prezentami urodzinowymi i muszę to wszystko zapakować. Mam już naszykowane właśnie, co będę pakowała. I mam tak pięćdziesiąt takich torebek. Ja potrzebowałam tylko dwadzieścia pięć, ale na Amazonie znalazłam w takiej najlepszej cenie właśnie pięćdziesiąt sztuk. Dla każdego dziecka mam te gwiazdki, które Wam pokazywałam, z takimi koralikami do układania. No i oczywiście nie będę dawała całego takiego wielkiego worka, tylko tutaj poprzesypuję tyle sztuk, co jest potrzebne. Nie wiem, czy będę to liczyć, czy będę sypała na oko, bo zamówiłam tego naprawdę dużo. Zamówiłam cztery paczki, a w każdej paczce jest tysiąc sto sztuk, więc mam tego cztery tysiące, to powinno starczyć um, dla każdego dziecka. Mam takie z Chupa Chupsa lizaczki yy, i każdemu dziecku wrzucę po takiej mambie i myślę, że to wystarczy.
I got no money, like it or not, I'm funny. Still in searching of my destination. I like to party, living my way is arty. All I offer is my reputation. Hey, let's walk this way. This party will rock every minute stolen. If you wanna be my midnight mover, you blow my mind. And it would be kind of a groovy story if you wanna be my midnight mover.
W końcu skończyłam. Trochę mi z tym zeszło, nawet bardzo długo, ale musiałam zapakować aż dwadzieścia pięć takich torebeczek, bo Igor ma aż tyle dzieci w klasie, w grupie. I musiałam te wszystkie koraliki popakować i no dlatego mi tyle zeszło. Ale mam tutaj moją wierną pomocnicę, Kirę. Wiernie mi towarzyszyła, szkoda, że mi nie pomogła. <laughs> Więc dobra, ja już idę spać, bo jest już naprawdę późno, a rano trzeba wstać i iść do przedszkola.
Ja otworzę prezent.
No. A otwórz ładnie prezent. Igorek miał dzisiaj urodziny w przedszkolu robione. Ten prezent znamy, bo to ja pakowałam. A tutaj dostał też prezent od pań z przedszkola, jako właśnie dziecko, które ma urodziny. <laughs> O, a gdzie lizak? Jeszcze lizak tutaj był?
Uuu,
No, widzisz?
cięcie.
Ale otwórz, zobaczymy, co dają w przedszkolu dla takich dzieci, które mają urodzinki.
Nie mogę otworzyć.
Mam ci pomóc?
No. Mama mogę.
Możesz coś, tylko czekaj chwilkę, otworzymy to. Wow, ale panie to zawiązały. O, wow, tutaj jest jeszcze napisane. A jest taki liścik na gwiazdeczce, no bo oczywiście grupa gwiazdek. Kochany Igorze, wszystkiego najlepszego z okazji Twoich urodzin. E, twoje gwiazdki. Bardzo fajnie. No i patrzymy, co jest w środku. Wow, ale super prezent, Igorek. Proszę, wyciągaj po kolei i pokazuj, co dostałeś. Albo wysyp wszystko naraz. Mamy tutaj, co nam tutaj uciekło? Uciekła nam tutaj kuleczka. Mamy dwie takie kuleczki. Piłkę świecącą. Co jeszcze mamy? Trzy kredki. Świeci się piłka, no widzisz? Lizaczki, cukierki. Nie no, naprawdę fajnie. Super prezent, Igorca. Dzisiaj w ogóle ubrałam Igora do przedszkola. Wstań, Igorku, pokaż się, w co jesteś ubrany na elegancko. Ja normalnie zakładam mu takie dresowe spodnie wygodne, ale dzisiaj, no proszę Państwa, jaki to jest przystojny kawaler, jaki elegancki. Mm, stylówę masz, Igor, dzisiaj, co?
Mm, otworzysz?
Otworzę. Ja tu o ubraniach, a ty o tym. Trochę za późno zamówiliśmy um, u pani torta, więc niestety zrobiła nam tylko takiego bez dekoracji. I ja powiedziałam, że okej, że dekorację już zrobię sobie sama i mam naszykowaną właśnie tutaj takie figurki z piesków kupiłam. E, kolorowe pisaki, żeby jeszcze do tych piesków coś tam pokolorować, czwóreczkę i takie posypki. Więc zaraz to szybko muszę zrobić i niedługo będziemy wyjeżdżali. A, bo impreza jest w bawialni, nie wiem, czy o tym w ogóle mówiłam, czy jeszcze nie mówiłam.
You wanna be my midnight lover. I know you're busy planning your hugs and kisses, making sketches of future illusions. But I'm the present, living the kind of essence that will crash all your sacred illusions.
Mistrzem dekorowania tortów to ja nigdy nie będę, ale zrobiłam tak, jak umiałam. Do tego później wsadzimy czwóreczkę, więc myślę, że nie ma takiej tragedii. Chciałam jeszcze napisać tutaj Igor, ale boję się, że te mazaki mogą mi pospływać, więc napiszę to przed samym podaniem torta. Dzisiaj będziemy wszyscy trochę na beżowo, więc chłopcom naszykowałam e, takie spodnie z Despacito, mają takie same. Oliwierowi koszulkę z Miki, no a Igorowi oczywiście koszulkę z napisem mam cztery latka.
Jesteśmy już tutaj, mamy naszykowany taki jeden stół, bo, bo tutaj jest ogólnie sala, gdzie więcej dzieci może sobie wynająć na urodzinki. Igor ma tutaj miejsce honorowe i już czekamy na resztę gości. Tak, Igorek, czekamy na resztę gości?
Tak.
<laughs> Cieszysz się, że masz urodzinki? Co tam jest?
Myślę.
No.
To mój to.
Ty coś pisał? Nie, nie?
Co jest twoje?
To mój to będzie.
Tu będzie twój tort, tak?
Moje grona.
Twój zielony talerz. A ty się cieszysz na urodziny brata?
Mama brał.
Masz niebieski kubek, tak?
Da się pieczą.
Dam piciu.
One look and I breathe. One touch feels skinny.
Brawo!
Ja się nie lubię.
To nie działa.
Podamy tutaj dziewczynce.
Lubię?
Jak to złapać?
Nie mnie.
Brawo, mamo!
Udało się!
Nie nagrałem tego.
Nie?
Nie, nagrywałem Oliwiera. <laughs>
Ale będziesz miała chyba Ola za mało
Igorek, dobry torcik? Smakuje ci? Super. My już jesteśmy w sumie po imprezce. Zaraz e, zbieramy wszystko i uciekamy do domu. I muszę powiedzieć, że impreza w bawialni to był <laughs> najlepszy pomysł, na jaki mogłam wpaść. Dzieci się bawią, my siedzimy i mamy spokój. I przede wszystkim nie będę miała później sprzątania w domu. Więc ja teraz idę jeszcze chwilę posiedzieć z gośćmi i widzimy się już w następnym filmie. Zrób papa!
Tak. Jakie fajne.
Z jakiej okazji dostałeś auto?
Yy, sklepu.
Ze sklepu?
No.
<laughs> Na urodziny, tak?
Tak, u ziemi.
I sam sobie je wybrałeś?
No.
Dobra.
Podoba ci się?
Nasze dziecko wybrało sobie takie auto na urodziny. Miało być e, auto...
Tu jest łapka.
Tak, miało być auto Chase'a z Psiego Patrolu, ale zdecydował się na coś takiego.
Mamo, mogę otworzyć?
Możesz otworzyć.
No otwieraj, otwieraj. Tu tędy, Igor, patrz.
Ja cię tutaj.
Tu tędy. Musisz to otworzyć. Czekaj.